Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie zadań serii CSGO. Robimy drużynowe zadania z Adamem Keckim. Halo Adam.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Pykniemy sobie kanał, tylko jeszcze z zioma zaproszę, niech on dołączy do ekipy. Zaproszenie poszło. Opla jest? Dobra. Solidne fundamenty. Na kanals. 20 wrogów z M-ki, MK z S-ką. Tłumikiem. Jak kto lubi, albo z gumą. Tak, żeby nie było. Robimy sobie zadania dzisiaj. W sumie taki dzień kooperacji, można powiedzieć. Nadrabiamy wszelkie zadania, jakie są możliwe, jeżeli chodzi o zadania kooperacyjne dzisiaj. Trochę ich zrobiliśmy. Trochę szybciej, trochę dłużej. Jeżeli chodzi o trwanie tego zadania. <laughs> Co po niektóre były fajne, co po niektóre były niefajne. Ale w większości były fajne, bo gramy z Keckim przede wszystkim, więc... <laughs> Leo również pozdrawia.
Tak.
Leonidas także pozdrawia nas tutaj z czatu właśnie w tym momencie. My, Leonidas, ciebie też pozdrawiamy. Witamy cię jeszcze raz serdecznie. Fajnie, że wpadłeś, fajnie, że oglądasz przede wszystkim. I generalnie co? Generalnie sobie pykamy. Pewnie będzie na minutę szukało zadania w sumie. Zrobimy sobie to zadanie i zobaczymy, co dalej nas będzie czekało, wiecie? Zobaczymy, co dalej będzie nas czekało jeszcze. Może zrobimy jeszcze jedno zadanie. Zobaczymy. Ciekawi mnie to zadanie. Uwaga na palce, ten ładunek wyważający. Co to jest ten ładunek wyważający? Generalnie mnie to strasznie ciekawi. Czy to znajdę, mam kogoś zabić, czy nie? Nie wiem. Się okaże. Dobra.
To jest coś, co rozwala drzwi chyba.
No właśnie też mi się tak wydaje. Tak jest napisane, ładunek wyważający. Co ja się nie spotkałem czegoś takiego jak ładunek wyważający jeszcze.
Nie, było coś takiego na... No.
No zobaczymy w każdym razie. Zobaczymy, co to się będzie działo.
Jak to się nazywało? To takie?
Nie. Mogłem sobie od razu M-kę wziąć, bo mam Hyperbeasta przecież, M-kę z tłumikiem.
Have each other's backs.
Dobra.
It's the only way you're both coming home.
20 fragów, MK z tłumikiem. Może to będzie easy, bo w sumie mamy od razu MK.
A, to wiesz, co to jest? To jest to, co rzucasz i detonujesz palcem.
Tak? O, okej. Dajmy sobie na lewą stronę. Będą tamtąd, stamtąd będą wychodzić, wiesz? Z lewej strony, z lewej strony. Idą. Już tak siedzenie w sadzie to będzie dobry pomysł? Tu na lewo.
Looks like you found a rhythm.
No.
Wiesz co, ja sobie tutaj wejdę. A, tu nie można wejść. Kup sobie smoka jakiegoś.
Tutaj za dużo nie można zrobić.
Ze smoka, tak. Zasmokujemy ich. Ja rzucę tam w ten, taki, pod taki zegar.
Okej.
Tu biegną od prawej mojej.
O.
Tu uciekać. O, ostatni maloła.
Keep it up.
Nice. Ja tu mam farta, kurde.
The Phoenix are sending in some backup.
Okej, ponasłuchujmy, skąd oni wychodzą.
Prawie nie idą.
Idą tutaj. O kurde. Dwóch wychodzi z lewej jak coś. Dwóch low.
O, duży.
<gasps>
O! Jeszcze żyje?
No. Poczekaj, zacznę plantować.
Yes, that's how it's done.
Nice. No właśnie. To jest jego minus. Potrzebuję twojego tego, leczenia. Pod G.
They called in the big guns.
Jeszcze jeden?
Chyba te.
Czekaj, podleczę się. Tam czterech przebiegło. I prawy, gruby, gruby na prawo.
O!
Aaaa! Słabe full auto, przepraszam.
This is no exercise. The stakes are real. Good luck.
To nie są ćwiczenia, pamiętaj. <laughs> Dobra, to wiemy przynajmniej, że pod koniec jest dwóch grubych. Dwie fale po dwa razy gruby. Jeszcze jeden tam jest. Nice, ładuję.
Uwaga, fleszyk.
Też.
Making progress, but they are not giving up yet.
Nice.
Jakiś taki chyba z dupy ten smoke.
Ale tak.
Nice.
Let's keep the momentum going.
Kupiłem palący teraz jak coś. Kup sobie palaka jak masz. Ty, a jak tamtego to czym ja wysadziłem?
Looks like they called in some backup. Get ready.
Buduję? O kurde.
Ale za duży. Tak.
You're doing great.
Nice.
No.
Masz czym się podleczyć, czy nie?
Stay sharp. Heavy Phoenix are headed your way.
Jeden był chyba na lewo. Prawo.
Idzie duży w prawo.
Flashuję. Flash, flash, flash.
Keep the pressure on. It's almost over.
Nice. Jeszcze jeden.
The Phoenix are about to make a big push. Get ready.
Jeszcze jeden został.
Glad you're both safe.
Nice. I o to chodzi.
No właśnie nie wiem, czemu go nie założyłem. Mam tego Hyperbeasta i w ogóle go nie założyłem, no. <laughs> Ale dobra, zadanie przynajmniej zrobione. I to w miarę szybko, kurde. Kolejne zadanie w kooperacji robimy je prawie w 10 minut, no. Wierzysz w to, Adam?
Nie mogę w to uwierzyć po prostu.
No właśnie ja też nie mogę w to uwierzyć, więc generalnie chytamy się za chwilę za kolejne zadania. Tu bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście. Subskrypcja u góry, odnośnik do jakiegoś filmu znajdzie się gdzieś tam na tamtą stronę, a podniżej oczywiście odnośniki do wszystkich linków związanych z moją twórczością. Dzięki wielkie, że oglądaliście i co? Do następnego filmu w takim razie. Trzymajcie się, cześć, pa pa!